Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Uczniowie klasy ósmej B przygotowali loterię stu dwudziestu losów, w tym tylko piętnastu wygrywających. Ile powinni dołożyć, aby loteria spełniała warunki zapowiadane na plakacie? No i tam na plakacie było napisane, że co czwarty los wygrywa. No to zaczynamy od tego, że mamy ilość losów, która wynosi sto dwadzieścia. Mamy także losy wygrywające, których jest piętnaście. Jest pytanie, ile powinni dołożyć, czyli ta liczba głosów, które będziemy dokładać, to jest nasza nieznana liczba, czyli to będzie właśnie ten x. I zaczynamy. Mamy losy wygrywające, czyli piętnaście. Dokładamy jakieś losy. Nie wiemy ile. Ważne jest to, że cała ilość w puli też się zmieni, tak? Bo jak dołożymy na przykład trzy losy, to będziemy mieć osiemnaście losów wygrywających, ale już łącznie sto dwadzieścia trzy losy w loterii. I co czwarty los wygrywa, czyli mamy tutaj jedną czwartą, tak? Że jeden na cztery losy jest losem wygrywającym. No i zaczniemy sobie tutaj to liczyć po skosie. Obojętnie jak to zapiszecie, i tak wyjdzie to samo. I teraz to z tym. Pyk. No i wymnażamy. Z tej strony zostają xy. Jak przenosimy przez znak równości, to zamieniamy. I teraz to ze zmianą znaku. Odejmujemy i dzielimy na liczbę przy niewiadomej. dwadzieścia. Pytanie, ile powinni dołożyć, aby loteria spełniała warunki zapowiadane na plakacie, czyli muszą dołożyć dwadzieścia losów. Ważne to jest, muszą to być losy wygrywające. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.